Optimus Prime.
Prime, make something of yourself. Oh yeah! Hell yeah! He's back! He's alive!
Siemano widzowie, słuchajcie, dzisiaj sobie przerobimy jeden z takich dość może nieoczywistych eventów, bo kiedyś wam mówiłem, że tak nie do końca ten event się opłaca inwestować, niektórzy mówili, że rzeczywiście nie, nie oddaje ten event, ale ten event ma też swoje plusy i minusy i mówimy tutaj oczywiście o evencie odkrywanie uzbrojenia. Nie wiem, czy pamiętacie, ale kiedyś rozmawialiśmy o tym, że on mi tam nie oddawał, wychodziło to bardzo słabo i tak dalej, i tak dalej. Lecz ten event nie tylko jest po to, żeby coś nam oddawało, ale ten event jest też po to, żeby móc jak najszybciej sobie dojść do tego poziomu, tak jak mamy na przykład tutaj tego klina. Chodzi o darmową inskrypcję, popatrzcie. Mamy na przykład ten lista tych życzeń, nie? No i tutaj ja mam w tym momencie osiem na dziesięć. Jak dojdę do dziesiątki, to będę miał na przykład tą, tego, tą legendarną, jakby tak powiedzieć, yy, yy, inskrypcję, tak? No i oczywiście, żeby do tego dojść, jak tu sobie klikniecie na yy, i macie na przykład czterdzieści dziewięć sztuk legendarnego uzbrojenia formacji clean, powoduje mi jakby odblokowanie kolejnej wersji, czyli będę miał już dziewięć na dziesięć. No i tam chyba jest około dwieście pięćdziesiąt, tak mi się zdaje, tych legendarnych znowu do otworzenia. No i właśnie taki event pomaga w tym. A czasem się jeszcze coś tam trafi. Nie jest jakiś to drogi event, bo w sumie idzie chyba gdzieś na fulla, żeby mieć tysiąc dwieście, gdzieś koło sześćdziesięciu karubinów. Mm, się, ja przeważnie robię gdzieś tam czterysta dwadzieścia albo siedemset, tu na potrzeby odcinka robiłem siedemset. Eee, z tego względu, że też potrzebuję troszeczkę więcej tych kamyków, bo ja tam pomalutku sobie, wiecie, je będę zbierał, będę wszystkie zbierał skrzynki, potem to otworzę. Z tego względu, że mm, planuję e, troszeczkę tam tą inskrypcję popchać lepiej na moich tutaj pięciu marszach, a też sobie już tam przygotowuję inskrypcję, tu akurat mam na U S G pod piąty e, setup, czy szósty setup łuczników. No ale jakby czasem to była, czasem jeszcze zmieniłby zdanie, poszedłbym w kawalerię, to też tutaj pod względem kawalerii też jest taka opcja, że mogę pójść, nie? Mam taką możliwość, nawet to jeszcze tego w sumie nie sprawdzałem, czy da się coś jeszcze lepiej ogarnąć, ale chyba, chyba już, czekajcie, kawalerię sobie posortujemy. Nie, tu jest Huo ma lepiej, tutaj jest akurat to. O, tutaj gdyby była jakaś lepsza inskrypcja, to można zmienić. Tutaj już raczej nie. I tutaj jedynie, a tu jest wojownik, dwa procent obrażeń od umiejętności każdego rodzaju, obrażenie kontrataku, no. Jednak by, jednak to chyba lepiej wychodzi, tak. Tutaj by się oczywiście przydała jakaś przemiana, no ale wiadomo, to nie będziemy marnować e, kamieni. E, wiadomo, ja zastanawiałem się nad tym szóstym marszem jeszcze, czy to my łucznicy, czy może kawaleria, trzeci marsz i wtedy pójść na przykład Belizariusz Johan, a Huo dać z Williamem. Mm, kurde, nie wiem, no Ashurbanipal z y, z, z Hermanem bardziej mi pasuje, tym bardziej, że nowy dowódca tutaj już jest dostępny, no bo event prawdopodobnie będzie teraz jakoś końcem, końcem, końcem czerwca, gdzieś przypuszczam, przed weekendem wypuszczą ten event. Więc też nie puszczę też tak bardzo z barbarzyńcami tutaj na swoim, pre, na swoim K V K, żeby tam by, być w topce, wyleciałem z dziesiątki, no bo ten dowódca będzie dostępny jeszcze przed chyba M G. Miał być tam niby dwudziesty pierwszy, dwudziestego drugiego lipca, ale mi się zdaje, że jednak będzie troszeczkę wcześniej. Te dowódca ralinowy i też do Opena. On tam dostał małego nerfa, to jeżeli tam, nie wiem czy czytaliście, tam malutki nerfik wleciał. Jeszcze nie przeglądałem tak dokładnie, wiem, że tylko jak tak przy, przy, gdzieś tam poczytałem po Discordach, no to właśnie pisali, że tam właśnie ta czwarta chyba i piąta umiejętność dostała małego nerfa. Ale to zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Niby tam duele wyglądają różnie, ale wiecie, no to jest dowódca Open Field, więc zobaczymy, jak on sobie będzie działał, dawał radę. Ja go mam oczywiście zamaksować, ze względu na to, że ten szósty marsz łuków planuję robić. Właśnie Ashurbanipal z Hermanem by bardzo fajnie grał, a nawet jakbym próbował sobie zagrać Herman Ashurbanipal, dlaczego nie przy większych balach? Jest taka opcja, więc będziemy myśleć, jak to po prostu ugryziemy. A na tą chwilę wróćmy sobie do odkrywania uzbrojeń. Miałem dla was zagrać jeszcze tą mityczną krainę, pokazać, jak ją gramy tam z ekipą, ale niestety nie wyrobiłem się z czasem i zagrałem po prostu to na telefonie. To jest nasz stary czas, czterdziesty czwarty, no ale to jest, wiecie, to jest tak dla fanów do zrobienia, a bardzo, bardzo szybko nam poszło. Dzisiaj też. No to co, ja ogólnie wiem, że pytało mnie parę osób, jak to robić, w sensie jak tutaj inwestować. Ja zawsze robię te małe dwójki, dwójki, czwórki, trójki, jest jakby tak powiedzieć, wykorzystuję. No i tutaj dwadzieścia pięć, dwadzieścia sześć też kupuję, bo, no bo od dwudziestki tam w górę jest szansa na legendę, więc to też jest jakby tak powiedzieć dodatkowa opcja. Tu mamy chyba pięć darmowych odświeżeń, jak pamiętam, a potem już za gemy idzie, więc tutaj też trzeba to logicznie robić. Więc zacznijmy sobie tutaj. Oczywiście przewiń, przewiń, prze... no czemu nie ma? Przewiń. Przewiń, aby przekazać animację. No dałem. Nie chcę, mi będę musiał tak chyba robić. Albo w boksie klikało, już nie pamiętam. A, tu. Okej, okay, mamy, mamy. Okej. Okay. Mi, amina, ami, animacje. To są takie tutaj, co będą lecieć. Lecimy dalej. Zobaczymy, co nam da dwudziestka szóstka. Okej, mamy coś ciekawego. trzy procent ataku. No trzeba zostawić, może się kiedyś przyda. I teraz tak, no i co, odświeżamy. Tego już nie robimy. Nie mamy żadnej tej, ale mamy dużo dwójek, trójek, więc fajnie, oddaje nam.
No, te epickie to są potem do przepalenia wszystkie. Wrażenia. Fajnie, fajnie, że dużo tych takich po-, pojedynczych dropi. To jest, w sensie dużo takich mamy dwójek, trójek, czwórek, bo to warto. Potem tutaj tak gdzieś do przepalenia. To akurat była legenda, więc za cztery tikety legenda. Też fajna opcja. A przy dwudziestce po prostu, jak jest dwadzieścia, to jest większa szansa na wydropienie, wiecie, z czegoś mocniejszego z inskrypcją. Tu niby wygląda fajnie to pod kawę, ale może być, wiecie, bez inskrypcji. Nie, nie wiem, czy jest warto te trzydzieści osiem po prostu wrzucać, nie? Lecimy dalej, pomijamy. O, tu mamy dwie dwudziestki szóstki, więc może sp-, sobie nie pójdziemy. Dlaczego nie? Tym bardziej, że, e, mniej rubinów na odświeżenie wrzucimy. Mhm. Okej. Dobra. A fajnie, bo lecą, le-, dużo takich pojedynczych leci. Tu dwójek, trójek, czwórek. Większa, większa szansa, nie? Tutaj dwudziestka szóstka wlatuje i coś ciekawego. O, e, średniawa. Tutaj też średniawa. Oczywiście średniawa. O, no i samo się zresetowało, bo akurat kupiliśmy większość. Tu też znowu zrobimy to samo. Fajnie, fajnie oddaje. Po prostu mamy na co wydać, nie? Nie ma tam jakichś dziesiątek, szesnastek, naprawdę fajnie. Mi się to podoba. Czy będzie? E, nie, myślałem, że jakaś legenda wpadnie. Jakaś chociaż mała. Oczywiście będziemy mieli potem jeszcze z-, ze skrzynek. Tego jeden siedem, no obrona piechoty, można zatrzymać. Patrzcie, znowu, to, znowu ekstra, nie? Znowu mogę wszystkie wykupić, nie? <laughs> O, emota, gdybyś to ze mną otwierał tak jak ostatnio, ten, to byś był w szoku, jak to leci, nie? Jak brety, nie? To leci. No fajnie, bo nie muszę, wiecie, to, to nie mogę, nie muszę na razie używać tych. Tu jest jakaś ten... Aj, średniowa. O, a tu? O, ale dobra, wpadło. dziesięć. I znowu, nie? I znowu zrobimy wszystkie, ale jaja, nie? A czy wszystkie? Czekajcie, bo dziesiątki...
Czy zrobimy wszystkie? Bo tak, bo to jest dziesiątka. Dziesiątka nie, bo to nie opłaca się. Wrzucać dziesiątkę, to tam będzie epicki. Czy taki, wiecie, jak mamy mieć fiolet, no to właśnie tak do czterech, moim zdaniem te małe właśnie cztery, pięć, dwa, trzy opłaca się używać. Ale tej dziesiątki raczej bym nie używał. Mamy darmową tą, o tu jakaś inskrypcja wpadła. Fioletowa. Więc tutaj po prostu tego niby tak kusi troszeczkę, no bo w sumie darmowa ta, ale z jednej strony mamy tam trochę tego do wykorzystania. O. Lecimy dalej. O, to będzie ciekawe. Dziewiątka. Podkusiło mnie. Normalnie bym tego nie klikał, bo prze-, przekracza osiem. Tu jest jakaś nauki sto dwadzieścia dwa. Kurde. Hmm? Kusi, ta sto dwadzieścia dwa bardzo kusi, nie? Żeby odkryć. Ale to wiecie, może być inskrypcja pod łuki fajna, a nie do końca. Może to być inskrypcja taka, wiecie, pod... Pod, pod, pod... Pod typowy... Pod typowy taki scam. Ale w sumie powiecie, powiem wam, że tam wiem, że emota jest na Discordzie. Będzie na chwilę na odcinku, mam nadzieję, że się nie obrazi. Dzień dobry panowie. Ja, jak coś was nie słychać, ale potrzebuję emoty przy właśnie jednym tym, żeby tylko zobaczył. Jakbyś mógł emota zobaczyć, czy warto tą... Na... No dokładnie. No. Ale za duże ryzyko, nie? Okej. Okej, ale powiem ci, że jak oglądasz ten odcinek, bo teraz jestem w trakcie nagrywania, tak tutaj widzowie będą widzieć, to e, pierwsze trzy cztery to mam przez cały czas między dwa, trzy i dwadzieścia e, i przez cały czas, wiesz, kręcę bez darmowych tych, nie? W sensie, że muszę, nie muszę, nie muszę dużo używać, nie? Czy mówisz, że o, o, odpuści te sto dwadzieścia dwa, tak? Nie wiem, nie wiem. No. Nie, lecimy dalej. Polecę dalej, no bo w sumie z drugiej strony to nie ma sensu, żebym ja ten szedł, tak mi się zdaje. A tym bardziej, że fajnie, fajnie odświeża, nie? Lecimy dalej. Okej, dziewiątka odpada, ale tu mam dwójki, trzydziestka, dwudziestka szóstka, dwudziestki szóstki robię też. Bo w sumie to nie jest dużo te. Ta, to już jest granica, nie? Ale lecą fajnie, niektóre. Ogólnie pierwsze dwa, trzy kręcenia były takie konkretnie. Że po prostu nie musiałem nic odświeżać, wiesz, czyściłem, nie? Tych małych granicą była szóstka czy siódemka? Czy tych, tak, tych małych? A, no to ja tam do czwórki robiłem.
Odświeżamy. Tak. No, dwójki, czwórki, trójki i dwudziestka szóstka. Dwu... Piątek już nie robię. Zrobimy. To ostatnio czwórki, yy, to znaczy ostatnio, yy, dzisiaj z czwórki miałem legendę, więc dwie chyba nawet dzisiaj. Co też się przyda, nie? No, farcik duży. Ale ogólnie na razie jestem zadowolony, bo dużo oddaję. W sensie takich, że mam więcej tych, nie? No tu na razie nic. Dobra, lecimy dalej. Tak jak widzicie, to już rubiny lecą. Więc też się przygotujcie, że też jakieś tam trochę rubinów musicie mieć, nie? Dwudziestka, dwudziestka i dwudziestka szóstka na pewno. Dobra. Piechota. Ale na razie nic nie oddało takie, że była jakaś inskrypcja, tylko wiesz. Proszę, epicka inskrypcja oddawała, nie? O, to zostawiłem piechota trzy cztery. No i tutaj gdybym na upartego mógłbym wszystko obrócić za darmo, nie? Dwu, same dwój... Tak, no sto gemów mi zostaje w kieszeni, nie? No. Wtedy sto, sto gemów zostaje w kieszeni, a tak to będę miał, wiesz, za darmo jakby odświeżenie, więc... Ale dużo mi le, właśnie takiej mam sytuacji, nie? A, wiadomo. Ale co kręcę w tym evencie, co jest, to zawsze mi leci tak, żebym yy, miał podtaczki, nie? Pamiętasz, jak ostatnio jak mi podtaczki poleciały? Te trójki? To jest szok. Darmowe kręcenko. A tu już jest trzydziestka ósma, ale dwie dwudziestki szóstki. trzydziestka ósma już nie opłaca się, nie? O, inskrypcja. Co tam jest? Animusz! Flagi też na, na, na odcinku, nie? Uff.
Yy, czekaj. Yy, yy, czyli ty zaraz, yy, tylko ten, bo tutaj teraz nie udostępnię tego chyba. <laughs> Ja Animusz poleciał. <laughs> Akurat na to zbierałem, nie? <laughs> Zbierałem, że bo tam mam osiem na dziesięć. osiem na dziesięć te. <laughs> Ale jaja. Dobrze poleciało, naprawdę dobrze. O, o. Ale mega, nie? Dobra, zaraz pokażę te, tylko przelećmy do końca. <laughs> Dobra, dwudziestka szóstka jeszcze jedną. A i widzisz, dwudziestki szóstki oddają, nie? Obrona, pyk. Czwórkę też, czy odpuścisz czwórkę? Dobra. Ani już nie. Dobra, lecimy ten... No dobra, dwudziestka szóstka na start. Okej. Trójeczki. Czwórki robić też, czy już odpuszczać te czwórki? Może legendarne poleci, nie wiadomo. No. Tam tylko dobrze wyrolować i... Będziemy znowu siedzieć, grzebać w tych wszystkich tych, bo ja tam trochę tego tam no, zbierałem ostatnio. Tym bardziej po ten, po ten szósty marsz tam też podłuki, nie? Chociaż tak się zwaham, czy kawalerię, czy nie zrobić tego szóstego marszu. A, nie wiem. Okej, mamy darmowe. No i poza, poza chyba trzydziestką szóstką chyba wszystko robić, nie? Bo to jest dwadzieścia, dwadzieścia T. No. Jedna z w sumie takich najlepszych tych dropła, nie? O, P Z, dobra, zostawimy. Okej, mamy jeden, jeden ten, no i odświeżamy. I tak, dwudziestka, dwudziestki ósemki już byś nie robił, nie?
Ale to tam wiesz, trochę jeszcze mogę dokupić. Jeszcze, muszę jeszcze piętnaście, nie, bo muszę mieć do siedemset, nie? Bo mam sześćset osiemdziesiąt pięć, więc jeszcze piętnaście muszę wykręcić. To co, nie, nie robi tej dwudziestej ósemki? Dobra, robimy dwójki. Dwójki wezmę. Czwórkę jeszcze odbijać, czy już na dwudziestkę ósemkę iść? Dobra. Okej. No dobra, czyli mamy te siedemset dziewiętnaście. Otwieramy te jeszcze. O, piechota. Piechota dwa, trzy, trzy, dwa, cztery, dwa, dwa, okej. To zostawimy sobie. No tutaj te były. Tutaj co? O, jest. Wytrwałość. Kontrataku. Nie było cię Niemcu, jak Animusz mi poleciał przed chwilą, więc... A widzicie... A. Zaraz rzucę na ten, czekaj. Mm. Gdzie on będzie? To była, to był chyba emblem, nie? Ten jest emblem. Tu jest. Wiem, wiem gdzie. Wiem. Wiem, wiem. Gdzie wrzucać? Na ziomki wrzucę. I na koalicję wrzucę, niech widzą.
A i do bile, do bile wrzucę. Gdzie jest bile? Do kitchen. O, już. Ma, ma, ma. Rolujemy od razu. Nie no, szczerze to nawet... Kurwa nie. Nie wiem szczerze, poczekaj. Przejrzyjmy, co tam mamy. Będzie trochę dłuższy odcinek. Dobra, tu mamy, tu akurat mamy wszystko. No tutaj będę swapował to na, na ten, na... wiadomo na co. Na kleszcze, Zugę. Zugę ma to. To, to nie wiem, czy to jest sens, to lepiej dać Zugę. Ragnar. Ragnar wygląda tak, a Huo... Chyba Ragnar, nie? Ja nie wiem, czy to wrzucać na, najlep- na drugi najlepszy marsz. No pierwszy ma full. Pierwszy jest full zrobione, nie? Tutaj nie ma co. W tym momencie, jak tak popatrzeć, to albo z Zuga, albo B Q. Tak. Zuga wygląda tak, nie? Tak, no to wtedy musiałbym zmienić na Pincera, nie? To i tak to będę potem swapa, swapa robił, nie? Dobra, no to... Nie, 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 bo to wiesz, chciałem pozbierać i dopiero tam robić te kamyki, bo na razie to zbieram. No to nie wiem, pod piechotę, pod piechotę lecimy z tym? Dobra, to może co wyleci. Dobra, to lecimy, zobaczymy co będzie. jeden osiem, to nie, lecimy dalej. Jakiegoś marszu to nie. Coś zastąpić. I blokować, nie? Blokuję. A tak. No, no bardziej piechota, no. Dobra, lecimy. Tu kawaleria, nie? No i teraz, i teraz, teraz mam, teraz mam, zawaham się, nie? Bo nie pamiętam, co tam Huo miał. No Huo, Huo też.
Łoma to nie. Jakbym mu wsadził to za to. Bo tu masz śmiałość. Ragnar ma to, to. A Ragnar ma to. Ragnar więcej by dostał. No. No wiem. A nie już by poszedł pod to. Bo Zugę ma znowu to. Ale to łuki to tam odpuściliśmy łuki. Teraz akurat fajnie poleciało pod ten. Dobra, to spróbujemy pod ten, pod y, Huo, nie? Pod kawalerię drugą, nie? A tak będzie najprościej. Hmm. Czy wiesz, z drugiej, z drugiej, z drugiej strony ja też myślę o tym, nie? Żeby, no... Nie, dobra, robimy pod piechotę. Robimy pod piechotę, bo i tak ja chciałem robić tego pincera, więc e, robimy pod piechotę, bo potem jak coś, to tylko zrobię tego e, swapa. Dobra. To? E, kurde, może dwa. Może nie, nie, nie. Balans będzie trzeci, jeżeli to, bo tam też mi brakuje. O, jest ten, to zrobimy sobie na razie. Ale nie blokuje, nie? No i co, resetujemy, nie? Lecimy dalej. Zawsze możemy tak pokombinować. P Z łuki. Tak. Kurde. Tak. Ta kawaleria tutaj męczy. O, atak zastąp. trzy cztery, trzy jeden. Zrobię ostatni. E. Dobrze krzyknąłeś. Zapomniałem zapisać, bym było. O, i P Z.
No. Jest okej. I teraz można zmienić, i teraz można zmienić na potem na Pincerail. Tylko musiałbym większe zmienić, tylko tam no to, to co mam tutaj, no to, to jest nie na Ragnarze, tylko na B Q, nie? To musiałbym większość tego swapować. A to na, nie opłaca się z nim z białych, nie? Dobra, tyle jeżeli chodzi o odcinek. Do zobaczyska, widzowie. Hejo.